Cześć, witam Cię na kolejnym odcinku poradnika Google Ads Sprawdź, czy masz dobrze. Dużo z Was zadaje pytania, czy można w jakikolwiek sposób optymalizować kampanię PLA Smart, czyli kampanie inteligentne w trybie PLA. Są to fajne kampanie, które bardzo często generują bardzo fajne wyniki. Natomiast zbyt dużo ustawień tu tam nie ma. Możemy zmieniać budżet, możemy zmieniać ROAS. Natomiast to, co jeszcze można zrobić, jeżeli przejdziemy sobie na poziom grup reklam i następnie przejdziemy na grupy produktów, to możemy sobie rozwinąć, jaki dokładnie asortyment albo jakie dokładnie produkty u nas sprzedają. Jeżeli kliknę tutaj w plusik, to pojawi mi się takie okno z typem produktu. Mogę go zmienić też na identyfikator produktu. Wybierzemy sobie typ, wyciągniemy te dane, kliknę zapisz. Od teraz będę mógł wykluczać rzeczy, które u mnie nie sprzedają. Czyli jeżeli jakaś kategoria w kampanii PLA Smart u mnie nie sprzedaje, a wydaje na nią dosyć duży budżet, to mogę ją po prostu wyrzucić z tej kampanii w trybie wyklucz. Dzięki za uwagę.